Cześć, tutaj dawno nie nagrywane i być może zapomniane wiadomości Piksel.
Już po raz drugi w tym roku szkolnym samorząd uczniowski zorganizował dyskotekę. Gratulujemy organizatorom oraz DJ-om, którzy starali się, aby każdy, kto przyszedł na dyskotekę, wyszedł z niej zadowolony. Mamy nadzieję, że to dopiero początek roku, w którym młodzież Gimnazjum nr 2 pokaże, że szkoła to nie tylko nauka, ale też dobra zabawa. Z Kamilą przeprowadziłam sondę na ten temat. Cześć, byłeś na szkolnej dyskotece?
Tak, była.
I jak Ci się podobało?
A było bardzo fajnie, w ogóle dużo ludzi było. Super DJ był, ktoś grał, nie, Angelika na początku, później PZ.
Byłeś na szkolnej dyskotece? I jak było? Byłaś na szkolnej dyskotece?
Byłam.
I jak Ci się podobało?
No, fajnie.
27 września uczniowie naszego gimnazjum wybrali swoich przedstawicieli do samorządu uczniowskiego. Przewodniczącym został Michał Smorąg z klasy trzeciej D, a jego zastępczynią Agata Szymańska z klasy trzeciej F.
W 150. rocznicę wybuchu Powstania Styczniowego oraz 95. rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę przeprowadzono uroczystą akademię. Podczas przedstawienia wykorzystano prezentacje multimedialne, podkłady muzyczne oraz filmy archiwalne. Obchodząc co roku święto 11 listopada uświadamiamy młodemu pokoleniu znaczenie powstań narodowych, które doprowadziły do pojawienia się wolnej, niepodległej Polski na globie Europy i świata po 123 latach niewoli.
Może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach, może przed domem ten wiosenny zapach bzu, może bociany, co wracają tu do
Uczniowie słuchali z uwagą, nagrodzili występujących gromkimi brawami. W akademii wzięli udział uczniowie klasy trzeciej F oraz zespół wokalny. Nad całością czuwały panie Barbara Uryś, Agnieszka Szymańska, Dorota Mierzwińska oraz Małgorzata Bielecka.
Gimnazjum nr 2 w Jędrzejowie przystąpiło w roku szkolnym 2013-2014 do projektu Tydzień dla Oszczędzania. Akcja Tydzień dla Oszczędzania ma na celu promowanie idei oszczędzania oraz przekazywanie wiedzy o racjonalnym gospodarowaniu pieniędzmi. W ramach tego projektu 6 listopada 2013 roku odbył się konkurs dla uczniów klas pierwszych. Czteroosobowe zespoły z klasy pierwszej A, pierwszej B, pierwszej C i pierwszej D rozwiązywały zadania promujące oszczędzanie. Uczniowie mieli wyjaśnić pojęcia związane z oszczędzaniem, ułożyć ciekawe hasła, rozwiązać krzyżówkę, podać argumenty przemawiające za tym, że warto oszczędzać. Zadania wykonano bardzo dobrze, poziom odpowiedzi był wyrównany. Zespoły otrzymały dyplomy uczestnictwa, a każdy uczestnik słodki batonik. Nad całością czuwały panie Dorota Paździora i Marzena Sobieraj.
Wyobraź sobie szkołę za 10, 20 albo 30 lat. Czy uczniowie wciąż będą siedzieć w ławkach? Czy ciągle będą uczyć się z podręczników i pisać kredą po tablicy? A może książki zastąpią tablety, a tablica stanie się całkiem wirtualna? Postanowiliśmy włączyć się do konkursu i przedstawić swoją wizję szkoły przyszłości. Zagłosuj na nasz film Szkoła przyszłości według Piksela. Nowoczesne technologie zawitają do szkół na dobre. Lekcje będą jedną wielką podróżą. Pstryk i już. Jednak nad wszystkim ktoś będzie czuwał. Wejdź na stronę, która wyświetla się u dołu ekranu i zagłosuj na nasz film.
Wiadomości przeprowadziły Eliza Sprecher
Oraz Aleksandra Baran, za kamerą Kamila Kwiatkowska.